Cześć, wracamy do Horizona. Po dosyć długiej przerwie. No, tak naprawdę nie pamiętam już, czym do końca się zajmowaliśmy. Jedyne, co pamiętam, to to, że dorobiliśmy się umiejętności swego rodzaju oswajania maszyn, czy hakowania w tym wypadku. I musimy chyba przejść przez bramy, żeby wyjść gdzieś na zewnątrz. Idziemy w którą stronę? Tutaj. I mamy wyjść gdzieś tam. No, świat jest jeszcze całkiem spory w tą stronę. Nie, tutaj też jest jeszcze bardzo dużo miejsca. Tak naprawdę dopiero bardzo, bardzo mały ułamek świata jeszcze odkryliśmy. Więc jeszcze dużo przed nami. Tak, to od czego chciałam zacząć? Mamy skórę lisa. To od czego chciałam zacząć, to faktycznie rozdanie umiejętności. Mamy jakieś zeskoki. Co tutaj mamy? Czas biegnie wolniej, gdy celujesz podczas skoku lub ześlizgu. Jest tu coś ciekawego. Unik z przewrotem. Okej, ja myślę, że unik może nam się przydać. Mam jeszcze 2 punkty. Szybszy ruch przy posługiwaniu się ciężką bronią. Coś ciekawego jeszcze tutaj mamy. Mamy wabiki. Okej, to jest bardzo wygodne. Możemy podnosić rzeczy z grzbietu naszego wierzchowca. Dobra, no myślę, że nie ma co przedłużać. Zaraz zobaczmy jeszcze. Dźwięk mi tu trochę... Dobra, powinno być okej. Myślę, że ruszymy dalej. Mam nadzieję, że gra nie będzie za cicho. Czy jeżeli jedziemy... Okej, nie, nie są. Zastanawiam się, czy jeżeli jedziemy jakby na jednej z maszyn, to czy reszta też będzie jakby neutralna dla nas w jakiś sposób, dopóki nie zsiądziemy. Rany, no, ja naprawdę nie potrafię tym sterować. <laughs> Jest straszne.
Odgłosy walki. Tuż za bramą? Brama wygląda na
Okej, coś tam się dzieje. A ja nawet nie pamiętam zaraz. O, tak się otwierał ekwipunek, okej. Cokolwiek tam jest, weźmy sobie ogniste strzały.
Uważajcie na siebie! Dajcie go bliżej! Bliżej!
To był kotek chyba?
Varl, prawda?
Aloy. Wyrzutek, która wygrała próbę. A więc wylizałaś się z ran.
No, jak widać.
Arcymatrona Tirsa mówi, że znasz drogę do południka.
Stolicy Królestwa Kardża? Co jest, idziesz na wygnanie?
Nie, za zdrajcą imieniem Olin. Uczyniono mnie poszukującą, bym za nim ruszyła.
Okej.
Więc ruszaj na północ do Korony Matki. Jeśli tam dotrzesz, znajdź Marę, wskażę ci drogę.
Jeśli dotrę?
Szlak jest zgubny. Od masakry wyprawy Sony nasze ziemie są niestrzeżone, tak jak nasze granice. Nie ma komu zastąpić dowódczyni.
No a co z Reszem?
Ach, tylko dlatego, że Sona zaginęła. Sam bym za nią ruszył, ale rozkazała mi trzymać bramę za wszelką cenę. Co i robię.
Okej, to było... Bardzo, bardzo się skupiłam, bo to było o dziwo bardzo dużo poprawnie poprawnie spisanego tekstu. Mimo już czegoś tam wymienionego paru słów na początku. Coś o próbie?
Mówiłeś, że wygrałam. Skąd wiedziałeś?
No myślę, że dużo osób o tym wiedziało.
Rozmawiałem z ocalałymi. Mówili, że walczyłaś mężnie. I Bast też. I moja siostra.
Twoja siostra Vala?
O, Wala.
Ach, tak mi przykro. Polubiłam ją. Może byśmy się nawet zaprzyjaźniły. Gdybyśmy miały szansę.
Dziękuję. Zginęła za innych. Nie ma lepszej śmierci.
Ze starości na przykład, ale no... Masakra wojowników.
Mówisz, że zabójcy zastawili pułapkę. Jak?
No właśnie.
Rozeszła się wieść o masakrze podczas próby. Dowódczyni Sona zebrała ludzi i ruszyła w pościg. Lecz w pogoni za zemstą część złamała szyki i wybiegła naprzód. Prosto w zasadzkę. Stado oszalałych maszyn, kipiących skażeniem, runęły na nich i zabiły ich. Dowódczyni Sona ruszyła z kontratakiem i zniszczyła maszyny, lecz tymczasem zabójcy uszli, a nasze straty były ogromne.
Ciekawe.
No, jak na wojowników, którzy powinni być trochę bardziej wyszkoleni, to trochę łatwo dali się jednak ponieść emocjom. Czy no jestem w stanie to zrozumieć, bo jednak ich młodzi zostali zaatakowani, bardzo dużo osób zostało zamordowanych, ale nadal.
Powiedziałeś, że dowódczyni zaginęła?
Nawet po utracie tylu wojowników nie chciała dać za wygraną. Zwołała ochotników i ruszyła za zabójcami.
Nie chciałeś iść?
Pewnie, że chciałem, ale Sona odmówiła mi tego. Kazała zaprowadzić rannych do obręczy i strzec tej bramy obręczy za wszelką cenę. To było wiele dni temu. Od tej pory nie mamy żadnych wieści.
Więc nie ma jak dowiedzieć się, czy wciąż żyje.
Jeśli ktoś zdołałby tam przeżyć, to tylko ona. Jej biegłość jest legendarna. Nieugięta włócznia, do której wszyscy się mierzymy.
Okej, ciekawe.
Wysoko ustawiła poprzeczkę.
<laughs>
Och, nie wyobrażasz sobie. To moja matka.
Oh, wait. Okej, no to... Sekundę. Okej. No to wiele zmienia. Znaczy, no, jeżeli chodzi o przyzwolenie na to, żeby z nimi ruszyć, to wiele zmienia, bo faktycznie mogła po prostu nie chcieć ryzykować, że straci kolejne dziecko w tym wypadku.
Mówisz, że droga jest niebezpieczna. Co masz na myśli?
I mean, no co może mieć na myśli?
Od czego tu zacząć?
Maszyny?
Zabójcy wciąż tam są i w jakiś sposób skazili maszyny, przyprawili je o obłęd.
Zabójcy?
Tak, sama widziałam.
Do tego bandyci przekradają się przez granicę, by na nas polować. Mówią, że mają obóz w ruinach w górze rzeki.
Wygląda na to, że muszę zrobić więcej strzał.
Przejdziemy się tam. <laughs> Okej, no chyba czas lecieć dalej.
Powinnam już iść.
Aloy, zanim wyruszysz do korony matki i dalej, jest jakakolwiek szansa, byś poszukała Sony? Plemię potrzebuje jej przywództwa. Poszedłbym sam, gdyby tylko nie nakazała mi za wszelką cenę strzec tej bramy.
Gdzie była ostatnio?
W miejscu masakry, zadrzewiona dolinka naprzeciw diablego pragnienia po tej stronie rzeki. Może tam podejmiesz jej trop. Ruszyła za zabójcami, którzy napadli na was po próbie, zabili naszych ukochanych, próbowali zabić ciebie.
Tak, wiemy.
Rozumiem, Varl. Zrobię, co się da.
Byliśmy tam. Okej, a czy będziemy mogli...
Biegun!
Nie, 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 nie atakuj. On jest ze mną.
Jak to możliwe?
Trudno to wyjaśnić. To moje odkrycie.
Aha.
Aha. <laughs> Okej, a czy przejedziemy nim tędy? Okej, damy radę.
Niech cię bogini strzeże.
Ojej, chwila, bo ja nie bardzo potrafię jeszcze tym...
Moje całe życie. Wszystko to w obręczy. Świat stał się większy, ale i bardziej niebezpieczny.
A to fakt, to fakt. Dobra. Mhm. Tak, jak tu wygląda mapa? Tutaj mamy jakieś coś. Co to jest? Łuk? A. No dobra, no nieważne. Jest kawał drogi do przejścia. Tylko zaraz, czy to jest... Okej, to jest do korony matki, a w którym miejscu? Czy to jest to miejsce, do którego mamy iść, żeby rozejrzeć się za Soną? Okej, możemy troszkę szybciej. O, chwila, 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 chwila. Ty coś do mnie masz, kolego? No, halo?
Wszystko w porządku, łowco? Zostałeś ranny w zasadzce?
Niezupełnie i nie jestem łowcą, ani wojownikiem. W sumie jestem niczym. Nawet ze mną nie gadaj.
To nieważne, jesteś ranny. Co się stało?
Nazywam się Kren. Pomyślałem, że spróbuję się w próbach na terenach łowieckich, wiesz, żeby poćwiczyć. Ale słabo to wyszło.
Nie powinnam z tobą gadać?
Czemu mówisz, że jesteś zupełnie nikim i nie możemy rozmawiać?
Ukradłem łuk, jasne? I zostałem wygnany. To było przed próbą i teraz nawet nie mogę walczyć dla szczepu w tej ważnej chwili. Muszę samotnie żyć w puszczy. Dlatego chciałem poćwiczyć. W sumie dobrze, że strażnik chciał ze mną gadać.
Okej.
Myślę, że sam jest jakimś wygnańcem. Zdaje się nie przejmować prawami matron.
Nie wszystko idzie po twojej myśli, co? Czy mogę ci jakoś pomóc?
Załatwimy mu łuk.
Nie, nie, nic mi nie będzie. Mój ojciec zawsze mówił, że Wszechmatka ma dla mnie plan. No a potem został stratowany przez bieguna.
Ciekawe. Tereny łowieckie?
Zraniłeś się na terenach łowieckich? Jak?
Cóż, mierzyłem w zbiornik na grzbiecie żuwacza, kiedy pękła mi cięciwa, ja się potknąłem i... Ach, daj spokój. Było niedobrze, wystarczy? Chciałem tylko poćwiczyć. Tereny łowieckie są idealne. Można tam wykonywać próby, takie wyzwania. Za osiąganie celów albo rekordowy czas dostajesz odznaki.
No nie, okej.
Strażnik siedzi tam na wzgórzu na północy. Spróbuj z nim porozmawiać. Na pewno pójdzie ci lepiej.
Okej, no to lecimy.
Powinnam już iść, Kren.
W porządku. Uważaj. Zwłaszcza na północy. Idź na tereny łowieckie, jeśli chcesz poćwiczyć.
Dzięki, dzięki. Okej. Spocznij próby łowieckie. Czy to jest właśnie to? To jest kupiec. Nie wiemy, co to jest w sumie. Coś mamy ślad dowódczyni. A tam jest miejsce masakry. Chwila. Oh, wait, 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 wait. Aktywuj misję, dobra. Bierzemy naszego wierzchowca i lecimy. Ty masz skakać, kolego? Nie bardzo. Stop. Siad. Znaczy, zostań. Dobra, co my tu mamy? Mamy kupca. Tykacz, łuk bojowy, grzechotnik. Wyrzutnia bełtów bliskiego zasięgu, okej. Ciekawe, ciekawe. Proca od karcza. Moglibyśmy coś kupić, ale nie jestem pewna w sumie co. Proca cienia. Okej. Kryształowy oplot. No czegoś takiego nie mamy. No dobra, no nie wydaje mi się, żebyśmy mieli szczególnie... Wait. Mapa? Co to jest? Mapa botanika z plemienia Utaru. Dodaje znaczniki wskazujące miejsca, gdzie można znaleźć metalowe kwiaty. Okej, wiesz co? Może weźmiemy. Tutaj mamy też na figurki, na naczynia i na widokówki. Okej. Dobra, trochę rzeczy kupiliśmy. Coś jeszcze ciekawego? Skrzynia darmowych próbek. Jak za darmo, to chętnie. Zapiszmy od razu. Okej, no i jakie my tu mamy próby? Dzień dobry.
Mówiłam z Krenem. Powiedział, że to tereny łowieckie, gdzie można się sprawdzić.
Biedny Kren. Kiepski łowca, ale zawsze pogodny.
No cóż.
Masz znak poszukującej. Słyszałem o nim, ale widzę pierwszy raz. Masz pozwolenie matron, by dowolnie podróżować poza Święte Ziemię?
To by się zgadzało.
Tak, ale poszłabym i bez pozwolenia.
<laughs>
Doprawdy? To porozmawiajmy szczerze.
O.
Mam kontakt z pewnymi Kardża.
Reprezentuję organizację zwaną Lożą Łowców w Południku. W takich miejscach poddajemy młodych łowców próbom. Może szukamy właśnie kogoś takiego jak ty.
Okej.
Przejdziesz próby i się przekonasz? Pamiętaj tylko, wolę, żeby nasza rozmowa pozostała między nami, szczególnie jeśli chodzi o matrony.
Podoba mi się twoje podejście, panie. A Loża łowców?
Co to loża łowców?
To grupa myśliwych, którzy rywalizują o największe zdobycze pod wodzą Kardża w Południku. Sama zobaczysz, jeśli zdobędziesz na terenach łowieckich 3 półsłońca, ale uważaj, nie lubią tam nora.
Pół słońca. Czym są pół słońca?
Powiedz mi o próbach.
Loża organizuje próby łowieckie, które dają ludziom szansę sprawdzenia się.
Okej.
Co dostanę, jeśli je przejdę?
Dumę z ukończenia, a także odznaki, jeśli ci dobrze pójdzie.
No świetnie. <laughs>
Tu robimy próbę narzędzi.
Czym jest próba narzędzi?
Jakich narzędzi?
Strzelanie to tylko część łowów. Musisz korzystać ze wszystkiego, co jest pod ręką, nawet z otoczenia.
Kamienie.
Zrozumiesz, jak rozpoczniesz próbę.
Okej. Trochę o tobie?
Nie powinno cię tu być, co?
Nie. Wspólnie przekraczaliśmy granice świętych ziem. Matrony byłyby wściekłe, to jasne. Kochamy łowy. Poszukiwaliśmy nowych stad i maszyn. Dlatego spodobała nam się loża łowców.
Ciekawe.
Ale Kardża nie dopuściliby nas, więc założyliśmy ich ciuchy i zanieśliśmy znaki. Po jakimś czasie czuliśmy się rozdarci między Kardża a Nora. Zaczęliśmy tęsknić za domem. Dlatego wróciliśmy, by założyć własne tereny łowieckie.
No.
Myślisz, że się uda? Zostać tutaj bez zezwolenia matron?
Nie wiem, ale ich zakazy są złe. Świat jest przeogromny. Ignorowanie go nam nie pomaga.
Podoba mi się twoje podejście. No, to jest człowiek, z którym możemy rozmawiać. Dobra, no to spróbujmy.
Wybierz próbę, to wyjaśnię zasady.
Bierz próbę. Próba samych części, sągu pułapki, wybuchacza. No to idźmy. Pytania. Nie, nie mamy pytań. No to...
Sprawdź swoją celność, trafiając w części na grzbietach żuwaczy.
Okej. Okej.
Świetnie. Zacznę mierzyć czas, jak zjedziesz.
Moja celność. Jak zjedziemy. Chwila, to może w sumie weźmy sobie... Zaraz, nie mamy zwykłych strzał? O, tak. Mamy. Dobra. Czyli mamy tam zjechać, mamy trafiać te zbiorniki na ich grzbietach, ale one nas nie zamordują?
Pierwszy cios.
Trochę... Dwa razy w tego samego? No. Jeszcze czujki na nas idą, halo! Okej. Możemy od nich po prostu uciec? <laughs> Mam taką nadzieję. I to nie wygląda dobrze. To już jest na dobicie.
Trafiłam go.
O, mamy 30 sekund. No czemu one biegną tak daleko? Coś czuję, że będziemy musieli to powtórzyć. Raz. Dwa. O no. Jeszcze jeden. 4 sekundy. Nie wierzę.
Tylko spokojnie.
Okej, chwila. A możemy jakoś przerwać tą próbę? Nie możemy, co? Dobra, podejdziemy do tego na pewno jeszcze raz. Bo nie byłam przygotowana na te czujki, absolutnie. <laughs> Próba wykonana. Aha, no i my teraz... No dobra. Myślałam, że to będzie troszeczkę bardziej zautomatyzowane, szczerze mówiąc. I że faktycznie... Dobra, zgarnijmy sobie wszystko to, co tu mamy do zgarnięcia. Proszę nie być na mnie złym. Dobra. We chillin'. O! Jeżeli wybiję teraz te czułki, czy będę mieć później spokój? O. Tak bym chciała na to liczyć. To wtedy też te kurde jelenie mi się... Czy jelenie, no. Gdzieś widziała jelenia. No te takie... Co się mi się chyba nie odrespią jakby tak szybko, więc będę musiała po prostu po nie iść. W sensie pójść tylko po te, które zostały, co też mi daje trochę mniej opcji w tym wypadku.
Dobra, zobaczymy, jak to działa. Było blisko. Nie byłam przygotowana na to, co się stało.
Już za pierwszym podejściem słońce. Jak poprawisz czas, to zdobędziesz żar słońce.
Osiągnięto 10. poziom gracza, świetnie. To ja chcę jeszcze raz.
Sprawdź swoją celność, trafiając w części na grzbietach żuwaczy.
Aha, aha. No to
Też ją lubię. Zjedź na
<laughs> też ją lubię. A jeszcze strzał sobie przede wszystkim dorobimy. Na full. I teraz tak, czy... O chwilę, one znowu tu są. Dobra. To ja myślę, że lecimy. Teraz tak.
To go zabolało.
Raz. No. Dwa. Mhm. Będą biegły tutaj. Dobra, tak tego nie trafimy. No, z tym się trochę pomęczę, coś czuję. Czemu wszystkie musicie stać przod... Trochę wyżej. Czy trafiam je, ale nie tam, gdzie trzeba. Czy ja na taką odległość trafię? Trafię. Bardzo blisko. Trzeba by było tego nie wykorzystać, a i tak tego nie wykorzystam dobrze. Trafiam w zady. <laughs>
Mam inną amunicję.
Amunicja mi się jeszcze skończyła. Dobra, szkoda, że nie ma jakiegoś guzika, żeby szybciej zresetować tą próbę. No na tych czujkach za dużo czasu trochę marnujemy. Co możemy zrobić?
Nadchodzą.
Nadchodzą, cały czas tam są. W sumie widzę, że zalicza też jak trochę bardziej... Zaraz, a jak tak... Strzelamy.
O, ciekawe. Widzę, że momentami zalicza też, jak faktycznie strzelam od przodu, tylko tak, żeby to trochę zeszło niżej.
Przyda się.
Nie wiem <laughs> nawet, jak to dobrze... Oj. Nie wiem nawet, jak to dobrze określić. O, mamy tą, która stoi przodem. No, to nie jest dobry dzień na strzelanie. Come on. No i teraz trafiłam go właściwie w głowę. Przedziwne. No dobra. Mamy materiał na strzałę? No, mamy sporo. A jeżeli sobie tym potykaczem pomogę? Po prostu zastawię pułapkę na nie? Co mi się podoba, to to, że...
Myślałam, że będą mnie szukać całe wieki.
Podoba mi się to, że czas zatrzymuje się faktycznie, kiedy już skończymy robić to, co powinniśmy. Dobra.
Sukces.
Nie, to nie jest jeszcze sukces. Jeszcze nie. O, dobra.
Sprawdź swoją celność.
Tak. Rozpocznij próbę.
Chętnie zobaczę, co...
Dobra. Robi się ciemno.
Słońce zachodzi.
Barwy się.
Barwy się zmieniają.
Okej. Marnowałam za dużo czasu, próbując zrobić setup tej pułapki. Może po prostu zignoruję te czujki. Tak totalnie, totalnie je zignoruję.
Prosto w cel.
1, 2, 3, 4, 5. Okej. Jeszcze jeden. Okej, mamy to. 55 sekund. To jest dobry wynik. Te czujki też chyba faktycznie już odpuściły. Mamy mnóstwo lutów wszędzie.
Szukają mnie.
Co nas szuka? Czujki? Dawaj je tu. Ale tak, no tutaj zdecydowanie poszło lepiej. Mimo że zmarnowałam mnóstwo czasu faktycznie bawiąc się z tym potykaczem. Chciałam to zrobić trochę mądrzej po prostu i no...
Dobra, no to tak. Tu jeszcze mamy coś do zabrania?
O, przydatne.
Oczywiście, że przydatne. Będziemy zbierać właściwie wszystko. Dobra, czujki tam dalej będą, ale je też możemy właściwie już na tym etapie zignorować. I wracamy na górę. Ciekawe, czy jeżeli teraz bym zginęła, to misja byłaby jako niezaliczona? Dobra, kłamałam, że możemy je zignorować. To się ich pozbędziemy. Szybko poszło. A wy co? Ja słyszałam dzika. <laughs> To brzmiało totalnie jak dzik. Dobra. Jezu, ile lutu. A nie. Dobra. Idźmy na górę.
Dobra, wracają.
Niech wracają. Nas to na razie już nie obchodzi. Może jeszcze coś będziemy mieli do zrobienia? Okej, to był niezły skok. Dobra, doróbmy sobie strzał. I jeszcze jedna rzecz. Zapiszmy grę. A, zobaczmy jeszcze jedno. Dobra. Jest git. Mamy jeszcze chwilę.
Twoje żar słońce. Trochę mi wstyd, że sam go nigdy nie wygrałem.
A, wyrobisz się. Dobra, czekajcie. Spojrzyjmy jeszcze, ile mamy. Jesteśmy prawie na 30 minutach. To myślę, że kolejny odcinek zaczniemy od kolejnych dwóch prób. A więc cóż, no ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym. Cześć!